Come on! Come on, motherfucker! Come on, motherfucker!
Dzień dobry, albo i w sumie niedobry. Zbierałem się troszeczkę do nagrania tego, bo też nie bardzo miałem chęci. Trochę chujowa sytuacja wynikła, ale do rzeczy. Dzisiaj tylko taki, powiedzmy, vlog w formie ogłoszenia. Krycha wraca do sprzedaży. Przygotowana już pod sprzedaż dla nowego klienta, z którym miałem kontakt od miesiąca, który już wcześniej pisał o ten samochód, bardzo chciał. Nie przypuszczałem, że stanie się coś takiego, jak co się stanie, ale to też jest kwestia pewnie mojej osoby, że za bardzo wierzę w ludzi, wierzę ludziom. Sam nigdy nikogo nie oszukałem i bardzo często się to na mnie mści. Przygotowałem mu samochód, zrobiłem cały serwis olejowy z skrzyni tak samo, z filtrami. Jutro jeszcze mieliśmy robić wzmacnianie sprzęgła pod klienta, żeby już tam te zawory loka były powzmacniane na przyszłość, żeby nie musiał się męczyć. Miał za to wszystko dać teraz pieniążki, zadatkować samochód. Uwierzyłem w to, ale tak jak mówię, pisałem bardzo długo z typem i kurwa nie pomyślałbym, że taki numer się stanie, więc z automatu też zadatkowałem Forda i kontakt się urwał. Gdzieś tam poszperałem, dowiedziałem, że jest to bardzo nierzetelna osoba od jego znajomych. No jestem w dupie. Jestem w dupie. Bardzo jestem w dupie. Dałem się wypierdolić jak dzieciak. I dlatego no Krycha wraca na sprzedaż za 67 koła. Tak jak mówię, zrobiona na cacy. Z zimówkami, ze wszystkim. Co wam mam powiedzieć? Jestem dojebany, załamany. Nigdy nikogo nie oszukałem i myślałem, że nie mieści mi się w głowie, jak można się po prostu tak zachować. Dlatego też, jeżeli ja powiedziałem o Fordzie, zadatkowałem, to go zadatkowałem, pojechałem tam, straciłem mnóstwo pieniędzy na przygotowanie krychy, na serwisy, żeby była świeżutka zrobiona, żeby wszystko było cacy. I najpierw miał wysłać te pieniądze, ale mówił, że to matka z Polski musi wysłać, bo on jest w Holandii.
Potem, że przyjedzie do mnie ziomek. No i zadzwonił do mnie ziomek, że już do mnie jedzie, ale że nie dojechał, że przyjedzie w poniedziałek i teraz jak dzwoni na ten numer, to tam odbiera jakaś babka w ogóle. No wał jak chuj, poszedł wał jak chuj, tylko pytanie dlaczego, skoro wiedział, że ja stracę, jak dam zadatek za Forda, czemu nie powiedział, że nie jest pewien, czy coś, kurwa. Ja w tym czasie dwóm osobom też powiedziałem, że no niestety, ale już samochód jest odłożony i liczę na te osoby, że jakoś to się uda załatwić, że ja wezmę tego Forda i nie stracę tego zadatku. Tam fakt faktem jest taki, że tego Forda, tego zadatku nie spisywaliśmy żadnej umowy, ale no jednak wiecie jak jest, no. Robić z mordy dupę to nie w moim stylu. Wyprztykałem się z pieniędzy, żeby ją przygotować, tą krychę, rozumiecie? Naprawdę zrobione było wszystko, nawet skrzynia, sprawdzona hydraulika, wszystko było zrobione na cacy, kurwa. I ja nie ogarniam, ja bym sobie sam nie mógł spojrzeć w lustro, gdybym się okazał taką osobą. W najgorszym wypadku stracę 6000 zadatku za Forda, stracę tego Forda i będę kombinował, bo oczywiście wszystko jak to ma w zwyczaju naraz się walić, wszystko się naraz zrzuci, czyli opłaty, wszystko inne, kurwa, naraz się po prostu zleci. I koniec końców i tak chyba będę musiał krychę sprzedać. Dałem się wyjebać jak dziecko. No mam nadzieję, że kurwa gdzieś się typa kiedyś ktoś trafi, kurwa, albo coś też go takiego, jakaś karma spotka, bo... Ach. Nawet nie powinienem tego nagrywać, bo wiem, że się wystawiam na jakieś wasze, kurwa, śmichy, chichy, na wyszydzenie mnie, ale po części zasłużyłem. No i tyle. Nic. Jakby coś, krycha na sprzedaż. Piszcie na maila któregoś. Tyle. Postaram się wrócić do treningów jeszcze w tym tygodniu, jakoś sobie to w głowie poukładać, bo póki co to antydepresanty i jazda świnie, nie?